Dzień dobry, w kolejnym filmie Amcarowe Wtorki, otwarcie sezonu. Witamy serdecznie wraz z przyjaciółmi na motocyklach Harley-Davidson. Odwiedziliśmy dzisiaj amcarowe otwarcie sezonu na Kamiennej dziesięć w Krakowie. Jest to jedna z naszych ulubionych też imprez, na której w dniu dzisiejszym zobaczycie masę pięknych samochodów. Postaram się Wam też pokazać klimat tej imprezy, dlatego nie będzie żadnego podkładu muzycznego. Witamy wszystkich tutaj oczywiście wjeżdżając. Jeżeli zobaczycie się na filmie, to proszę o komentarz. Zobaczcie, jakie piękne samochody. A też pewną atrakcją z naszej strony, jaką przygotowaliśmy, będzie porównanie dźwięków, głośności dźwięków dwóch z motocykli. Zapraszamy do oglądania, zobaczcie, jak było. Zapraszamy też do odwiedzania Amcarowych Wtorków. Patrzcie na profil na Facebooku, tam wszystkie informacje są umieszczane.
No to jesteśmy.
Dobrze stoimy.
<laughs> Elegancko. Cześć! <laughs> Jesteśmy.
Cześć.
Dodam tylko, że każdy wielbiciel amerykańskiej motoryzacji powinien odwiedzić to miejsce, zobaczyć te piękne motocykle, samochody, poznać ludzi. Jest to też e, piękna okazja do tego, aby nabyć taki samochód i kilka ogłoszeń w tym filmie, a dokładnie dwa będą. Także jeżeli jesteście zainteresowani, proszę dzwońcie na podane telefony.
No to...
Z okazji, że niedawno urodziny miał nasz Arek, odśpiewaliśmy mu też sto lat i dostał małą niespodziankę na wieczór. Ale czy na wieczór? Na pewno czy na wieczór?
No. Na zdrówko.
A teraz zapraszam do oglądania tych piękności. Są niesamowite.
Jedzie, jedzie, jedzie. <laughs>
Chodź, przywitamy go.
Przywitamy, ale wiecie jak, tak.
Co się dzieje?
Wiesz, dopiero się towarzystwo zjeżdża.
Niesamowite jest, no nie?
Jest serce.
Serce. Serce. Tak, pozdrawiamy z Amcarowych Wtorków, rozpoczęcie sezonu, jesteśmy wszyscy, gdzieś żeś jest.
Pozdrawiamy. Przyjechał tabor pociągu z ludźmi teraz.
Dokładnie, teraz, Od, odjechał tam nawet. <laughs> O, ale patrzcie, jakie jedzie.
Jedzie teraz.
O.
Coś na styl Warszawy.
No. Warszawa była na styl tego też. Chociażby.
My się nie zbierzemy.
My cały czas.
Co?
Te to są czasy Izaury?
<laughs> Leoncio i Izaury. Fajne, proszę.
Rewelacja.
Rewelacja, no.
To jak Ferrari wygląda.
Tak. <laughs> Ten znaczek robi.
Quadromat tak się nazywa, inna nazwa.
Jest.
No i taki powiem szczerze, umawiałem się przez telefon, dogadaliśmy się, wszystko.
Widać kamerę.
Miałem pojechać na
<laughs> No chyba tak, już tak dużo. No.
Ciekawe, to który to jest rok. Ja może
Mhm. I ten kapelusz jest też piękny. <laughs> No.
Do osiem sześć.
siedemdziesiąt siedem rocznik osiemdziesiąt sześć i takie wyposażenie.
Zobacz, machoń tu jest.
No, tak.
<laughs> Drzewo.
Ale wszystko elektryka, klimatyzacja, wszystko.
I ogromny.
Opery? Do zobaczenia. Mhm.
Ale to jest automat, to się łatwo prowadzi. Dasz radę.
I naciśnij guzik.
O, zobacz na to, no. Ja pierniczę, jak to się świeci, to jest.
Naciśnij start, tylko musisz, musisz nogę na hamulcu mieć. Prawą nogę na hamulcu, yeah. I naciśnij guzik. Po prawej stronie.
Czekaj, no tu jest gaz, tu jest hamulec, jest po lewej stronie. A co ty, Jacku?
No, ja mówię, ale prawą nogą.
<laughs> No wy mnie nie róbcie, <laughs> żebym nie wyrwał tam do przodu.
No, nie wyrwiesz.
Nie.
Yy.
Naciśnij guzik, tam jest z tyłu po lewej stronie. Widzisz z tyłu za kierownicą po...
Start.
Tutaj? O ja.
O, tu, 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 tu. Mruknął.
To, to musi dobrze wyglądać.
<laughs> Nie czuję się dobrze.
pięćdziesiąt złotych już poszło z dymem.
Ja pierniczę.
Ale, ale czuć taką moc, że... No nie?
Tak, tak, czuć, czuć to.
Fajnie to słychać tutaj, jest cudownie normalnie.
No.
Ty mu nie pozwól na taki samochód.
Za duży uśmiech jest. <laughs>
Jak naciśniesz jeszcze raz, to zgaśnie.
O.
Jest fajnie?
Wow.
On biegi zmienia na guziki, wiesz, albo możesz na łopatki jeździć, jak chcesz.
Słuchaj, fajnie się nim pracuje, ale już gaz.
Jeszcze mnie otwórz teraz.
Guzik się naciska, widzisz, i
Zajebiste. No na drodze świetnie wygląda, nie?
No, jak się zapali te światła też, no nie?
No.
Nie jechałem takim nigdy.
Tak samo.
Nie jechałeś?
No.
A tu ty, a to jest kozak, kurwa, ty. Patrz, ty.
No. A tego mijaliśmy, to ten sam. Ale patrz, jakie ma czaszki na tym, na dachu pomalowane. Zobacz, jak ładnie ma.
Gdzie?
No zobacz, pod światło.
Ty. Pełno czasu. Patrz, jakie kurwa wieloryby piękne.
Pięknie.
Jasny gwint. Widziałeś, co się dzieje?
No.
Tak.
Czyli jeżeli się komuś spodoba, to dzwonić.
Zapraszam.
<laughs>
Jasne.
Tutaj jakie zegary fajne.
Świetnie, nie?
Piękne jest, no. Camaro.
Ciekawe, czy podświetlają się te zegary, żebym włączył, żeby nakręcić te, te zegary, wiesz.
No. No. Ale piękny jest ten silnik, czyli ile?
Żeby było widać.
trzysta pięćdziesiąt koni? Tak?
trzysta.
trzysta. Jak na tamte czasy się śmiejemy z kolegą, że wtedy w Polsce były syreny i, <laughs> prawda?
I furmanki.
I, i furmanki, dokładnie. Pięknie jest. Mhm.
Tak, jak się świateł rusza, to drze.
No. Wyobrażam sobie to, tak. Ale to już ikona po prostu, nie?
A co do tego samochodu, to poznaliśmy historię od właściciela. Wyobraźcie sobie, że jest to rocznik siedemdziesiąty piąty, z tego co pamiętam. I ten samochód przypłynął do Polski jeszcze statkiem Stefan Batory. A cała historia warto zapytać właściciela. Jak będziecie na Amcarach, podejdźcie i zapytajcie.
Jak nowa. No, jak nowa.
Jak w piekle.
Mhm.
Siedemdziesiąt, jak w piekle. No czerwony.
Tutaj fajnie chodzi.
Zobacz, motocykl tutaj, zobacz.
No, super jest. I cały lakier jest tak zrobiony, tak.
Tu ścieka tak delikatnie, nie? Że niby kółeczka.
Pięknie. Mhm.
Perfekto.
I tu końca nie widać, przodu nie widać aż tak daleko, prawda? <laughs> Piękny jest.
Mhm.
Jak widzicie, ta impreza podoba się też coraz większej ilości motocyklistów, dlatego można zobaczyć różne bardzo ciekawe okazy motocykli.
Masz tutaj Chyba masz to trzymam go na hamulcu, żeby nie pojechał. Dawaj. Nie lubię hałasu robić. On jest wyciszony. On jest bardzo wyciszony. Nie, bo przyjdzie organizator i powie, kurwa, co ty wyrabiasz?
No.
Jestem.
Nie, widziałem, widziałem, widziałem. To, to już nie ma śmiać, to. Daj, daj mu jeszcze raz. Tak. No nie wiem.
Chciałby zmierzyć.
Mierzymy. Masz aplikację? Ja mam aplikację, tak.
Zmierz mu ile ma.
Zaraz mierzymy.
sto trzydzieści. To mierzy?
Zaraz mierzymy. Już zaraz będzie pomiar. Który pierwszy? Michał? sto trzydzieści. Czekaj, żeby były równe szanse, tak, takiej samej, no. Jeszcze raz. Nas było sto trzydzieści. Też. sto trzydzieści decybeli.
Najgłośniejszy.
W miarę równo sto trzydzieści decybeli. E, koledze się tylko raz udało, bo tam obroty obcina szybciej, a tutaj było sto trzydzieści cały czas. No. Porównywalne. Tak, tu ci odcina i nie możesz pociągnąć dłużej, nie?
Jedziemy na kiełbaskę. Dobra.
I mamy taki swój zwyczaj, że zawsze po amkarowych wtorkach udajemy się na kiełbaskę z Rożna pod halę targową z tak zwanej niebieskiej Nyski i tak samo zrobiliśmy tym razem. Przywitaliśmy się z panami, ale to za chwileczkę zobaczycie. Dziękujemy jeszcze raz Amkarowym za tą gościnę, za to, że mogliśmy spędzić wspólnie fajnie wtorek i do następnego razu. A też wiemy, i to wiemy, że kilkoro z Was też z nami przyjeżdża na tą kiełbaskę pod halę. Także to jest jakaś już taka chyba trochę tradycja.
Grześ! Naszych to w ogóle nie słychać! Nie ma sensu dodawać gazu.
A tutaj dojeżdżamy już na kiełbaskę pod halę, ale powiem Wam, że tak drogowcy skomplikowali to skrzyżowanie, że nie da się w tej chwili skręcić tutaj w prawo, tak jak zazwyczaj, tylko trzeba objechać całym placem. Tak jak teraz.
Hej.
Dzień doberek. Otwieramy sezon. Cześć.
Sezon już dawno otwarty.
No wiem, ale pierwszy raz żeśmy do was przyjechali. To coś na dobry wieczór od nas.
<laughs> Dzięki.
Mam nadzieję, że relacja Wam się spodoba. Proszę o komentarze, łapki w górę, o subskrypcję i zapraszamy na Amcarowe Wtorki. Może z nami. Do zobaczenia.